Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Dziwne u mnie działa. Słuchajcie, ostatnimi czasy było dość sporo odcinków na moim kanale dla klasy drugiej, dla klasy trzeciej o programowaniu właśnie w Pythonie, natomiast nie było odcinków dla klasy pierwszej. A to dlatego, że omawialiśmy problem programowania, algorytmiki, tak można powiedzieć teoretycznie i dopiero zaczynaliśmy robić drobne wprawki w Pythonie. Poza tym to, co przerabiam z klasą pierwszą, niejako już na moim kanale jest, ale no powiedzmy, że do klasie pierwszej odcinek też się należy i parę słów sobie powiemy na przykładzie jednego z programów opisanych w podręczniku Migra. W podręczniku Migra mamy opisane na początku środowisko programistyczne Pythona, no i tak jak to zwykle jest w takich podręcznikach dla początkujących, no podany jest jako przykład IDLE Pythona, czyli ten edytor kodu, który nam się niejako instaluje zaraz po zainstalowaniu Pythona w systemie ze strony Pythona. Natomiast no, ja z moimi uczniami używam Replita, czasem też Thonny'ego, więc no, takich trochę uproszczonych, można powiedzieć, środowisk programistycznych. No ale w porównaniu z IDLE'em Pythona i tak moim zdaniem takich przyjemniejszych, przynajmniej dla początkujących. Więc powiedzmy, że tą część sobie pomijamy. O błędach sobie jeszcze troszkę powiemy później. Natomiast przeszedłem tak szerzej trochę przez zmienne, przez instrukcję wejścia i instrukcję wyjścia. No i tu jest nasz problem niejako sformułowany w tym miejscu. Chcemy obliczyć iloczyn dwóch liczb całkowitych. Jak napisać program w języku Python umożliwiający wprowadzenie dwóch liczb całkowitych z klawiatury, obliczający ich iloczyn i wyprowadzający wynik obliczeń na ekran. Czyli to jest właśnie takie zadanie, którym poruszymy i kwestie zmiennych, i kwestie instrukcji wejścia, i kwestie instrukcji wyjścia. Pierwszą rzeczą są właśnie zmienne. W Pythonie, jeśli chodzi o zmienne, tu sobie szybko przeskoczymy na Replita, bo jak mówiłem, korzystam z Replita. Utworzę sobie nowego repla z Pythona, nazwę go sobie zmienne. Dobra, niech będzie zmienne. I tworzymy Replita. Jeśli chodzi o zmienne, to w Pythonie dość prosta sprawa jest, to znaczy zmienną możemy utworzyć, nadając jej tak zmiennej nazwę, potem operatorem przypisania, czyli znakiem równa się, przypisujemy do zmiennej wartość. Czyli na przykład ja teraz do zmiennej a przypisałem wartość 5. Python jest językiem dynamicznie typowanym, więc typ zmiennej jest określany właśnie niejako na podstawie wartości. Czyli w momencie, gdy ja do zmiennej a przypisuję wartość 5, to ta zmienna będzie typu całkowitego, czyli int. Możemy to sobie zobaczyć, jak odpalimy. W tym momencie właśnie to moje przypisanie nastąpiło, czyli do zmiennej a przypisałem 5. Tutaj w trybie interaktywnym w konsoli mogę sobie to 5 z pamięci wywołać. No i widzę, że faktycznie jest tam wartość 5. Natomiast poleceniem type i podaniem jako argument do funkcji type nazwy zmiennej otrzymam informację o typie zmiennej w zasadzie o typie danych, które są w tej zmiennej przechowywane. I tutaj widzicie class int, czyli jest to właśnie liczba całkowita. Jeżeli bym przypisał na przykład coś w tym stylu 5,4, odpalił, no to wtedy pod A, jak widzicie, przechowuję 5,4, z tym, że to się zaznacza kropką, oddziela część ułamkową od części całkowitej, warto o tym pamiętać. Natomiast poleceniem type A otrzymam informację, że jest to zmienna typu float, czyli tak zwana liczba zmienno-przecinkowa. No i trzecim typem, jaki warto by było znać na tym etapie nauki programowania, będzie ciąg znaków, czyli jeżeli bym sobie powiedzmy przypisał hello, zmienne typu ciąg znaków, czyli teksty po prostu, przypisujemy do zmiennych oczywiście również operatorem przypisania, ale te teksty bierzemy albo w takie pojedyncze apostrofy, albo ewentualnie w takie podwójne cudzysłowy. Ważne jest tylko to, żeby nie było tak jak teraz u mnie, tak? Czyli żeby jeden był inny, drugi inny. Oba muszą być takie same. I wtedy wszystko jest ok. I teraz jak sobie to odpalę, no to mogę sobie zobaczyć, że pod A mam hello, a pod type A mam str, czyli to jest właśnie string, czyli inaczej ciąg znaków. To są trzy typy, które nam wystarczy, powiedzmy, znać na tym etapie i możemy przystępować do tego naszego zadania, które jeszcze raz sobie przypomnijmy. Chcemy obliczyć iloczyn dwóch liczb całkowitych, jak napisać program w języku Python umożliwiający wprowadzenie dwóch liczb całkowitych z klawiatury i obliczający ich iloczyn i wyprowadzający wynik na ekran. No dobrze, więc ja tutaj nazwałem moją zmienną A, powiedzmy, ale to nie jest najlepsza nazwa, słuchajcie. Generalnie przyjmuje się w Pythonie, że zmienne powinny odzwierciedlać zawartość, tak? Czyli A, B, X, no znamy takie oznaczenia z matematyki, często je stosujemy i przy jakichś tam obliczeniach matematycznych można zastosować takie nazwy zmiennych, ale raczej by było lepiej, gdybyśmy te nazwy jednak dawali dłuższe i które będą nam sugerować w pewien sposób, co w tej zmiennej jest, więc powiedzmy ja sobie nazwę liczba 1. Tam w podręczniku jest kilka zasad dotyczących tworzenia zmiennych. Po pierwsze, pierwsza zasada brzmi, że nazwa zmiennej musi zaczynać się od litery, czyli nie może zaczynać się od liczby. Potem oczywiście, jak widzicie, liczby mogą być w takiej zmiennej. No a o kilku innych zasadach sobie powiemy jeszcze może za chwileczkę. Dobra. I teraz do tej zmiennej chciałbym umożliwić użytkownikowi przypisanie wartości z klawiatury. No i tutaj mamy instrukcję input, którą moglibyśmy nazwać instrukcją wejścia. I jak widzicie tutaj w podpowiedzi, w Replicie, mi tu ładnie podpowiada Replit, że muszę tutaj podać, znaczy muszę, no mogę podać tak zwany prompt, czyli taki tekst, który się wyświetli użytkownikowi, żeby on wiedział, co on ma wpisać. Nie muszę, bo ja powiedziałem, że muszę, ale nie muszę. Mogę mieć input bez prompta, ale wtedy użytkownikowi pojawi się kursor, ale on może nie wiedzieć, o co mi chodzi. Więc jako ciąg tekstowy w tym nawiasie podaję podaj pierwszą liczbę, wtedy taki komunikat się wyświetla użytkownikowi. Ja jeszcze zawsze przy takim inpucie zwykle daję dwukropek i spację, żeby to, co będę wpisywał z klawiatury, nie przyklejało mi się niejako do tego właśnie komunikatu. No to odpalmy sobie w tym momencie. Jak widzicie, pojawiło mi się w konsoli podaj pierwszą liczbę. Ja tą liczbę mogę podać. 1, 2, 3 na przykład sobie podam. Ale teraz tutaj już w podpowiedzi mam bardzo ważną informację, że funkcja input zwraca mi zawsze string. Czyli mimo że ja wpisałem 1, 2, 3, to patrzcie się, co się dzieje. Zobaczmy sobie, co mamy pod tą zmienną liczba 1. I ja mam faktycznie 1, 2, 3, ale one są w tych takich apostrofach, więc to jest tekst. Zresztą mogę to sobie jeszcze sprawdzić. Type, liczba 1. I widzę, że faktycznie jest to class str, to o czym sobie mówiliśmy wcześniej, czyli klasa typu string, typ danych typu string, czyli właśnie ciąg znaków. A ja tu wpisałem liczbę. Jak zrobić, żeby to jednak była liczba? Python z definicji wszystko, co przyjmuje z instrukcji input, w ramach instrukcji input, jest dla niego stringiem, tak? Czyli nawet jeżeli ja tu wpisałem liczbę, on to traktuje jako tekst. No więc ja muszę teraz wykonać następującą operację. Muszę powiedzieć Pythonowi, że on ma to potraktować jako liczbę. I do tego służy na przykład funkcja int, która to funkcja zamieni mi wszystko to, co jest w nawiasie, na, słuchajcie, na co? Na liczbę całkowitą. Pod warunkiem, że się da. Czyli takie 1, 2, 3 bez problemu mi zamieni. Oczywiście jakbym tam wpisał jakieś litery, to wyskoczy błąd. No i tym sposobem, gdy sobie wpiszę teraz 1, 2, 3 i gdy teraz wywołam sobie liczba 1, to widzę, że mam już teraz 123. Nie mam tych apostrofów, czyli to już nie jest tekst. To jest liczba. Mogę jeszcze to dla pewności sprawdzić. Type liczba 1. Dobra, class int, czyli obiekt typu int, czyli taki typ danych przechowuje właśnie ta zmienna liczba 1 w tym momencie. Dobra, potrzebuję dwie takie liczby, no więc bardzo prostą. Sobie to skopiuję. Tu nazwę liczba 2, podaj liczbę 2. No i okej. I ja mam teraz wyliczyć iloczyn tych liczb. No więc co? Tworzę sobie zmienną iloczyn i do tej zmiennej przypisuję tym razem wyrażenie, czyli coś, co jest do obliczenia. Przypisywałem już pojedyncze wartości, czyli na przykład 5, 5,5, hello. Teraz przypisałem to, co wpisze użytkownik z klawiatury do zmiennej, a teraz przypiszę wyrażenie, czyli mój iloczyn to będzie liczba 1 razy liczba 2. Dobrze, w tym miejscu można parę słów powiedzieć o operatorach arytmetycznych, które występują w Pythonie. W podręczniku jest taka dość ciekawa tabelka, gdzieś tam troszkę dalej. Może sobie przewiniemy. O właśnie. Jakimi operatorami możemy się posługiwać? No dodawanie dodaje. To jest w miarę oczywiste. Odejmowanie odejmuje, mnożenie mnoży.
Natomiast, znaczy gwiazdka mnoży, o, bo to jest to może w matematyce raczej używamy x lub kropki, natomiast tutaj jest to gwiazdka. Natomiast mamy dwa typy dzielenia, dzielenie całkowite i dzielenie zmiennoprzecinkowe. Dzielenie całkowite odcina nam część ułamkową, jeżeli taka występuje. Czyli mamy tutaj przykład 11 dzielone przez 4 daje nam 2 w sposób całkowity, tak? Czyli 11 dzielone w sposób całkowity przez 4 daje nam 2. Natomiast to samo oczywiście w dzieleniu takim normalnym, zmiennoprzecinkowym da nam 2,75. Ważnym operatorem jest też operator reszty z dzielenia, no bo jeżeli mamy dzielenie całkowite, to być może chcielibyśmy wiedzieć, ile zostanie tej reszty po takim dzieleniu całkowitym. No i taki operator 11 modulo, czyli tu jest znak procenta, 4 zwróci nam 3, no bo dzieli się w sposób całkowity przez 2, no ale jeszcze 3 nam zostaje tej reszty, więc to jest właśnie ta reszta. Będziemy to na pewno stosować wielokrotnie, więc jeszcze do tego wrócimy. Dobra, no teraz wracając tutaj, w tym momencie to wyrażenie zostanie obliczone i jego wynik zostanie przypisany do zmiennej iloczyn. No więc ostatnią rzeczą, jaką musimy zrobić, to wyświetlić tą wartość tego iloczynu, więc do tego służy nam instrukcja print. Print iloczyn powinno nam wyświetlić, ile ten iloczyn wynosi. Odpalmy to sobie. Podaj liczbę pierwszą. Czekajcie, mi to znikło tutaj. Dobra, powiedzmy, niech to będzie 5. O, co się stało? Czekajcie, jeszcze raz. Run. 5, 6. No i iloczyn zgodnie z tym, co oczekiwałem, wynosi 30. Oczywiście taki zapis nie jest zbyt ładny. Ja bym tutaj mógł sobie to rozbudować w stylu iloczyn liczby 1, liczby 2 równa się na przykład iloczyn, tak? Czyli chciałbym to tak ładnie zapisać. No i teraz pokażmy to sobie. Czyli print jest instrukcją wyjścia, wyświetla nam coś na ekran, ma spore możliwości, w princie można nawet obliczać wyrażenia, tak? Ale my będziemy chcieli teraz użyć do stworzenia takiego ciągu znaków, w którym będą zarówno teksty, które wpiszemy na sztywno, jak i te, które zostaną tu wyliczone i podstawione do tego tekstu. Dobrze, więc wymażę na chwilę ten iloczyn i teraz będę budował taki ciąg znaków. Powiedzmy, że użyję do tego tych pojedynczych apostrofów, ale będę chciał wykorzystać coś takiego jak formatowanie f-string. To jest bardzo fajna rzecz, stosunkowo w Pythonie nowa, no znaczy nowa, chyba od wersji 3.6 dostępna, ale powoduje, że takie rzeczy, właśnie takie łączenie tekstów z wartościami zmiennych jest proste, tak? Żeby to zadziałało, przed tymi moimi kreseczkami, których będę miał ciąg tekstowy, czyli tymi apostrofami w tym momencie, wstawiam literkę F, no i teraz mogę pisać w tym moim no, cudzysłowie, czy też między tymi apostrofami. I piszę sobie iloczyn. I teraz będę chciał napisać iloczyn czego i czego, tak? Ale będę chciał, żeby tam się podstawiły konkretne liczby, te, które poda użytkownik. Czyli muszę użyć tutaj wartości zmiennych. W formatowaniu f-string zmienne do takiego ciągu wpisujemy w nawiasie klamrowym i piszemy sobie liczba 1 razy liczba 2. To mi oczywiście nie wyliczy, bo to jest w ciągu tekstowym. On mi zbuduje taki ciąg tekstowy, gdzie tu podstawi liczbę 1, tu podstawi liczbę 2, tak, tą podaną przez użytkownika. A teraz znowu podstawię sobie znak równa się i w tym miejscu pokażę podstawię ten wyliczony iloczyn. Tak? Zobaczmy, jak to działa. 7, 9, iloczyn 7 razy 9 równa się 63. Można byłoby to zrobić inną metodą. W podręczniku jest podana taka metoda starsza z użyciem połączeń w princie pomiędzy ciągami tekstowymi, na przykład, które są na przykład w cudzysłowach, i użyciem przecinka, ale moim zdaniem to jest metoda lepsza. Co więcej, w takim nawiasie klamrowym niekoniecznie ja, słuchajcie, musiałbym wstawiać wartość zmiennej wcześniej obliczonej. Ja bym tu w ogóle mógł wstawić wyrażenie do obliczenia, tak? Czyli na przykład jeżeli nie miałbym tego iloczynu wcześniej obliczonego, to jest Python, komentarz tak, czyli na chwilę wyłączam tą linię, czyli jeżeli wstawię znak komentarza na początku linii, to ta linia przestanie być brana przez interpreter pod uwagę, tak? Czyli zakomentowałem sobie na chwilę tą linię. Natomiast ten mój iloczyn zostanie tutaj obliczony wewnątrz tych nawiasów klamrowych i na przykład 6, 3, iloczyn wynosi 18, jak widzicie, też w ten sposób by zadziałało. Dobrze, ale ja się cofnę jednak do tego poprzedniego rozwiązania, bo to było całkiem dobre rozwiązanie. No i to byłoby rozwiązanie tego naszego zadania. Ale żeby nie było tak łatwo, to spróbujmy sobie tu jeszcze coś dołożyć. Dobra, tu jest opis printu, też możecie bardziej szczegółowo to poczytać. Natomiast tu gdzieś mamy takie dodatkowe zadanie. O, chcemy, słuchajcie, zrobić coś takiego. Czekajcie, gdzie to jest? Dodaj obliczanie średniej arytmetycznej, czyli do tego naszego programu spróbujemy sobie dodać obliczanie średniej arytmetycznej. Tu są zmienne A i B, ja wziąłem sobie zmienną liczba 1, liczba 2, no ale okej, zrobimy tak. Efekt chcemy mieć mniej więcej taki jak ten tutaj. Jak widzicie, tu są liczby zmiennoprzecinkowe, czyli użytkownik może podać liczby zmiennoprzecinkowe, więc będziemy musieli zrobić małą korektę naszego programu. Mianowicie tutaj, gdy zamienialiśmy nasze liczby na inty, czyli na liczby całkowite, to zamiast intów możemy też dać floaty i wtedy będziemy mogli przyjmować od użytkownika liczby takie właśnie zmiennoprzecinkowe. Dobra, iloczyn mamy policzony, no i jedynie wystarczy tutaj dorzucić liczenie średniej z tych dwóch liczb. Dobra, czyli nazwiemy sobie zmienną średnia. I oczywiście średnia to jest liczba pierwsza plus liczba druga. Oczywiście dodawanie musi nastąpić jako pierwsze, więc biorę to w nawias i następnie dzielę przez 2 tym dzieleniem zmiennoprzecinkowym, tak? Czyli z jednym slashem. No i dobra, i oczywiście teraz jeszcze zbuduję sobie drugi taki ciąg znaków i napiszę sobie, że Średnia liczb, liczba 1 i liczba 2, no dajmy tu wynosi, wynosi dwukropek i tutaj ta nasza średnia. Dobra, sprawdźmy. Dobrze, możemy teraz podawać liczby z przecinkami, a w zasadzie z kropkami, bo pamiętam, nie, to nie jest przecinek. Część ułamkową oddzielamy kropką, drugą sobie mogę podać jako całkowitą. Dobra, no i mamy tutaj iloczyn 5 i 7 razy 6, 0. Czyli jak widzicie teraz to 6, mimo że ja wpisałem 6, jest traktowane jako 6.0, bo jest to liczba zmiennoprzecinkowa, równa się 34,2, natomiast średnia liczb, tutaj źle to napisałem, możemy poprawić, 5, 7 i 6, 0 wynosi 5,85, czyli działa. Dobra, czyli to jest taki materiał, powiedzmy, wstępny dla klasy pierwszej. Jeżeli opanujecie te informacje, które są tutaj zawarte w tym programie, no to kilka najbliższych programów powinniście bez problemu napisać. Natomiast no, do bardziej złożonych rzeczy przejdziemy w kolejnych rozdziałach. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.